Witam na stronie Kobietazogrodem. Przed chwilą była taka ulewa, że znowu mam do mycia cały taras, ale przyszło do mnie takie objawienie, słuchajcie, że być może ja tak się irytuję ostatnio tymi portalami społecznościowymi i tym wszystkim, ponieważ ja doszłam już do takiego wieku, że ja mam dzieci odchowane, wnuki już dość duże. Właśnie dzisiaj mój wnuczek ma imieniny, na które zaraz jadę. Jestem kobietą bardzo spełnioną, ponieważ przez całe życie miałam dobrą pracę i miałam też różne firmy, w których no i ja się spełniałam i były z tego dość duże pieniądze. Więc jestem bardzo szczęśliwą i matką, i babką, i bizneswoman, i jeżeli chodzi o w ogóle mój wygląd, o życie, o wszystko. I dlatego być może ja właśnie przeszłam jakiś próg, jakąś barierę do innych ludzi. Tak też sobie właśnie pomyślałam, że po prostu ja już w życiu wszystko osiągnęłam, co się dało osiągnąć. Stąd też mój punkt widzenia jest inny, bo miałam bardzo dużo różnych trudności i moje doświadczenia były bardzo trudne. Nawet nie da się tego porównać z doświadczeniami <laughs> zwykłych, normalnych, przeciętnych ludzi. I ja to wszystko jakby już mam za sobą, więc moje podejście do życia, moje patrzenie się na życie jest zupełnie inne. I ja czuję się właśnie taka bardzo już zadowolona, bardzo spełniona i bardzo się czuję, że to wszystko już jest za mną, że to wszystko już mnie nie dotyczy, że teraz już czeka mnie tylko nowa, wspaniała codzienność.
Natomiast wiadome jest, że my zawsze chcemy więcej, że zawsze chcemy się rozwijać, że zawsze jest nam mało, że to, co osiągnęliśmy, było dobre na dany moment, a my cały czas chcemy osiągać nowe rzeczy, nowe jakieś nasze pomysły, nowe doświadczenia chcemy przeżywać, tylko że mój świat już jest oparty na spokoju, nie na jakimś wariactwie osiągania sukcesów, bo ja już ten sukces osiągnęłam, nie na jakimś wariactwie czegokolwiek lub kogokolwiek, bo ja już wszystkich, kogo chciałam, to już miałam w swoim życiu. Więc ja już jestem totalnie zaliczona we wszystkim, a potrzebuję tylko i wyłącznie spokoju. Potrzebuję właśnie spokoju ducha, pięknego domu, pięknego ogrodu. Moje życie to już jest spokój, medytacja, dobra wibracja. Ludzie, których ja sobie wybieram, to już nie jest każdy pierwszy lepszy, który się nadarzy. To już jest wszystko świadomy wybór na podstawie moich doświadczeń, na podstawie mojej wiedzy, na podstawie mojej intuicji. Także tutaj już ze mną nie ma zabawy. Także wracając do tego tematu, bo przyszłam w inne miejsce. Moje życie już nie jest walką, moje życie jest po prostu nacieszaniem się, jest po prostu zbieraniem owoców z całej ciężkiej mojej pracy. I kiedyś jakiś dyrektor mi w poprzedniej, którejś z moich poprzednich prac właśnie tak powiedział, że to jest wszystko to, co się pani udało. To jest wszystko pani. To wszystko po prostu jest pani zasługa. Ja pani nic nie dałem, żadnego awansu pani nie dałem, ponieważ to jest tak naprawdę pani i pani się to należy. I ja nie robiłam żadnej łaski, <laughs> że pani dałem czy awans, czy stanowisko, czy cokolwiek innego, bo to po prostu już jest pani. Więc całą moją ciężką pracą, podczas gdy inni oglądali telewizor, to ja po prostu zawsze miałam jakieś tam pracę, jakieś tam działalności i ja po prostu teraz y, zbieram efekty tego wszystkiego. Zbieram efekty swojej pracy, zbieram efekty swoich inwestycji. Być może właśnie kiedy inni palili papierosy, to ja inwestowałam i teraz inni są chorzy, zbierają efekty swoich chorób.
Dlatego do Was mówię, dlatego uczę, że wszystko w życiu można osiągnąć. Że jak się chce, można osiągnąć wszystko. To jest oczywiście najmodniejsza ostatnio alokazja, która podobno miała zginąć. U mnie, jak widzicie, ma się bardzo dobrze i ma liście. Oprócz tych wszystkich moich śniadań, oprócz mojego szpinaku, oprócz selera naciowego, ja też normalnie żyję. Ja jem owoce, ja jem owoce w różnej postaci. Żeby ktoś sobie na przykład nie pomyślał, że całkiem jestem nienormalna i jem tylko tabletki z witaminami. To ja jem też pizzę, jem bardzo dużo produktów właśnie z warzyw i owoców, które są produktami dobrymi. To nie jest jakaś trucizna. Także po prostu dom się stwarza. Tylko że trzeba go stworzyć z człowiekiem, który chce go tworzyć z nami. Bo nie da się stworzyć niczego z kimś, kto ma inną drogę, kto idzie w innym kierunku, kto nie chce iść z nami. Więc jeżeli ktoś nie chce iść z nami, to musimy iść po prostu sami. I to jest najlepsze wyjście po prostu, żeby być samemu i iść samemu. Chyba że znajdzie się czas i ktoś, kto chce iść z nami naszą drogą, trzymając nas oczywiście za rękę. Na dworze dalej leje deszcz, więc ja idę ćwiczyć, bo powiem tak, w moim wieku wygląd jest bardzo ważny już. A im więcej ćwiczę, tym więcej widzę niedoskonałości, które uważam, że powinnam poprawić. Ale byłam młoda, byłam szczupła, byłam piękna, teraz jestem stara, więc ten wygląd dla mnie jednak jest ważny. Ale uważam, że wygląd powinien być ważny dla każdego, nie tylko dla mnie, bo jestem już stara. Pieski już wstały, będą sobie brykać. Loli sobie coś tam zawsze gdzieś jeszcze znajdzie dobrego. A mama idzie ćwiczyć, bo mama codziennie ćwiczy i teraz już będzie w moim życiu taki czas ćwiczenia i dbania tylko i wyłącznie o siebie.
Skręcając dłoń wnętrzem do góry. Jedna strona i druga, z takim mocnym wyciągnięciem i wydłużeniem. Zginaj kolano. Mhm. I jeszcze.